Siemano wszystkim, witam. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w Świecku. To jest właśnie most graniczny do Niemiec. Tak wygląda z dołu. Jest konkretny, nie? Budowę zaczęli w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim. Budowali go chyba do pięćdziesiątego siódmego. W latach dziewięćdziesiątych zaczęli budować drugą część. E, także tak to tu wygląda. Akcja jeszcze przed chwilą była, bo poszedłem tam nagrać dla kierowców, że dzisiaj jest przejście graniczne spoko, nie ma korków ani na wylocie, ani na wjeździe do Niemiec. Nie minęło tam pięć minut i zaraz się tutaj zjechało pełno celników. E, No problemu nie mieli, bo, no bo mieliśmy dokumenty i, i właściwie bez żadnych konsekwencji, bo żadnego zakazu tutaj nie ma, żeby przebywać. Ale też trochę podpytaliśmy, to z ich opowieści wynika, że tutaj na tym terenie najróżniejsze rzeczy się dzieją, nie? Wiecie, teraz jest akcja, że no nie będę tu używał słów, bo TikTok zbanuje film zaraz, ale wiecie, o kogo chodzi. No i próbują po prostu ci wszyscy inżynierowie sobie tędy tam do, do Niemiec przejść. Także dzisiaj jest sobota. Życzę wszystkim ciepłego i spokojnego weekendu, bo zimno już. Trzymajcie się, na razie, cześć.